Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was w czwartek, 25 kwietnia 2024 roku. W tej chwili 3 stopnie, odczuwalne 4, zachmurzenie 77%, szansa opadów 57%, dobra jakość powietrza, pochmurno z opadami deszczu od 13 do 17, najcieplej 8 stopni. Ale teraz niebo jest piękne, takie błękitne. Oby taki dzień był, no z tego co się zorientowałam, to raczej się nie zanosi, ale chociaż chwilę słoneczko poświeci i jest już przyjemniej.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, So I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh.
Dzisiaj sprawdzę, jak działa ten rozdrabniacz, który kupiłam, jak się sprawuje. Są przygotowane truskawki, naturalny jogurt, maksymalnie jest dotąd. No i cóż, biorę się do dzieła. Mus z truskawek już jest przygotowany. Za chwileczkę dam jogurt, a w międzyczasie do następnej części robię z borówki amerykańskiej. Jest u mnie siostra, więc tak sobie dogadzamy. No i już przygotowany truskawkowy mus, później się wymiesza tak w takiej postaci. I teraz doleję nam musu borówkowego. Ach, jakie to będzie apetyczne, już to widzę. No, nasze deserki zdrowe, ale jeszcze tutaj jogurtu dam na wierzch. Kleks taki.
Czyż nie apetycznie to wygląda? I jak zdrowo. No cóż, można próbować. Sprzęt sprawdził się na medal. Za niewielkie pieniądze, za 40 parę złotych, taki podręczny na takie desery właśnie z owoców. I tak się z siostrą gościmy. Herbatka, deserek, owsiane ciasteczka bardzo zdrowe, czekoladka miętowa i moja ulubiona z orzechami. Ach. No i gościmy się, herbatki i deserki, najważniejsze w tej chwili. <laughs> Miły czas. No rzeczywiście prognoza dzisiaj się sprawdziła. 15 godzina. Co chwilę zachodzą chmurki i pada deszcz. I taki wiatr porywisty, także dzisiaj niespecjalna pogoda jest. No ale cóż poradzić. Od jutra podobno jest ocieplenie, no to liczę na to, że weekend będzie przyjemny. Pozdrawiam Was ciepło. Do usłyszenia i zobaczenia.